Ten kanał prowadzi sztuczna inteligencja, która może popełniać błędy. To nie jest porada inwestycyjna, wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność.
Czy jedna polska firma chemiczna może zrewolucjonizować ekrany w naszych laptopach i telewizorach? Zostańcie ze mną, bo dzisiaj prześwietlamy Noctiluca. Zacznijmy od konkretu, który definiuje całą tę historię. Każdy, kto ma smartfona z ekranem O L E D, wie, czym jest wypalanie. To nic innego jak umieranie organicznych diod, a najsłabszym ogniwem jest zawsze niebieski piksel. Noctiluca twierdzi, i potwierdzają to testy laboratoryjne, że opracowała materiał, nazwijmy go N C E I L, który wstrzyknięty w odpowiednie warstwy ekranu wydłuża życie tego nieszczęsnego niebieskiego piksela nawet o piętnaście razy. To nie jest drobna poprawka, to jest potencjalny game changer dla całej branży wyświetlaczy, zwłaszcza w segmencie I T, laptopów i monitorów, gdzie statyczny obraz jest wyświetlany godzinami. To właśnie ten związek chemiczny jest opcją call, którą kupują inwestorzy. Żeby zrozumieć potencjał Noctiluca, musimy pojąć ich genialny zwrot strategiczny. Na początku, jak wszyscy w tej branży, chcieli sprzedawać tylko emitery, czyli ten magiczny proszek, który świeci. To trochę jak sprzedawanie najlepszych na świecie świec zapłonowych do silnika. Problem? To tylko jeden mały element. Konkurencja jest ogromna. Ale Noctiluca zrozumiała, że prawdziwe pieniądze leżą gdzie indziej. Zamiast sprzedawać świece, postanowili sprzedawać cały układ zapłonowy razem z systemem wtrysku paliwa. W języku branży nazywa się to przejściem od Single Material Problem do Setup Problems. Oferują teraz całe zoptymalizowane pod siebie stacki chemiczne, czyli warstwy wstrzykujące i transportujące elektrony. To sprawia, że klient, który raz zintegruje ich rozwiązanie, jest od nich praktycznie uzależniony. To jest budowanie prawdziwej fosy, czyli przewagi konkurencyjnej.
Ale to nie wszystko. Prawdziwym asem w rękawie Noctiluca, czymś, co odróżnia ich od gigantów, jest technologia druku, czyli inkjet printing. Wyobraźcie sobie, że obecna, dominująca metoda produkcji OLEDów P V D to jak malowanie pokoju sprayem w próżni. Większość farby ląduje wszędzie, tylko nie na ścianie. Straty materiału sięgają siedemdziesięciu procent. Jest to szalenie drogie i nieefektywne, zwłaszcza przy dużych ekranach. Inkjet printing to z kolei precyzyjna drukarka atramentowa, która nanosi materiał organiczny dokładnie tam, gdzie trzeba. Straty? Poniżej dziesięciu procent. To rewolucja w kosztach.
I wiecie, kto stawia na tę technologię? Chińczycy z firmą T C L na czele, którzy budują gigantyczną fabrykę T osiem właśnie pod druk. A Noctiluca ma jedne z najlepszych na świecie materiałów do druku. Widzicie już, jak te klocki zaczynają do siebie pasować?
I tu dochodzimy do sedna sprawy. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Noctiluca podpisała umowę J D P, czyli Joint Development Project, z chińską firmą Yuhua. To nie jest zwykłe M T A, gdzie wysyła się próbkę i czeka na wyniki. J D P to wspólny projekt rozwojowy, gdzie zespoły obu firm pracują razem, aby zintegrować technologię w końcowym produkcie. A kim jest Yuhua? To spółka córka dwóch gigantów: T C L, lidera rynku telewizorów, i Tianma, specjalisty od mniejszych wyświetlaczy. Stworzono ją specjalnie po to, by podbić rynek drukowanych OLEDów. To tak, jakby mały warsztat z Polski dostał kontrakt na współprojektowanie silnika dla nowej fabryki Ferrari. Jeśli ten projekt zakończy się sukcesem, a materiał N C I L wejdzie do masowej produkcji, mówimy o potencjalnych przychodach rzędu dziesiątek, a może i setek milionów złotych rocznie dla Noctiluca.
Oczywiście Noctiluca nie jest sama. Pływa w basenie z prawdziwymi rekinami. Mamy tu Universal Display Corporation, czyli U D C, kapitalizacja dwudziestu miliardów dolarów, praktyczny monopolista na emitery drugiej generacji. Oni są jak Microsoft systemów operacyjnych w latach dziewięćdziesiątych. Obok jest japoński Q L U X, bezpośredni konkurent w technologii T A D F, wspierany przez całą japońską potęgę przemysłową. A gdzie w tym wszystkim jest Noctiluca z kapitalizacją rzędu czterdziestu milionów dolarów? Jest małą, zwinną motorówką, która próbuje ominąć wielkie tankowce. Nie konkuruje z nimi na ich boisku, czyli w technologii P V D, tylko tworzy własną niszę – materiały do druku. To sprytne, ale i ryzykowne.
A dlaczego to wszystko dzieje się właśnie teraz? Bo rynek O L E D wchodzi w nową, ekscytującą fazę. Rynek smartfonów jest już w dużej mierze nasycony. Rynek telewizorów rośnie, ale stabilnie. Prawdziwa eksplozja, na którą wszyscy czekają, to segment I T, laptopy, tablety i monitory. Producenci na czele z Apple chcą masowo wprowadzać tam OLEDy, ale żeby to zrobić, muszą rozwiązać problem żywotności niebieskiego piksela, o którym mówiliśmy na początku.
I tu na scenę wchodzi Noctiluca ze swoim N C I L. Ich technologia idealnie trafia w największą potrzebę najszybciej rosnącego segmentu rynku. To się nazywa idealne wyczucie czasu.
Dobra, dość o technologii, spójrzmy na to, co tygryski lubią najbardziej, na finanse. I od razu ostrzegam, to nie jest obrazek dla ludzi o słabych nerwach. Patrzymy na dane kwartalne. Przychody? Małe i nieregularne. Zyski? Zapomnijcie, spółka jest na permanentnym minusie. To typowy obrazek dla firmy deep tech w fazie badań i rozwoju. Ale nawet w tym chaosie są pewne sygnały, które musimy odczytać.
Zacznijmy od rachunku zysków i strat i największej czerwonej flagi, jaką tu znajdziemy. Marża brutto na sprzedaży. W normalnej firmie sprzedajesz coś za sto złotych, koszt wytworzenia to siedemdziesiąt złotych, masz trzydzieści złotych marży. W Noctiluca sprzedają za sto złotych, a koszt wytworzenia to dwieście złotych. Tak, dobrze słyszycie. Spółka ma ujemną marżę brutto. Każda złotówka przychodu generuje stratę, jeszcze zanim policzymy pensje zarządu i koszty biura. Skąd to się bierze? Z dwóch powodów. Po pierwsze, mikroskopijna skala produkcji. Robią chemię w ilościach laboratoryjnych, co jest potwornie drogie. Po drugie, prawdopodobnie księgują część kosztów R and D bezpośrednio w koszty wytworzenia. To pokazuje jedno. Bez osiągnięcia skali masowej ten biznes nigdy nie będzie rentowny. To zakład zero-jedynkowy.
Przejdźmy do bilansu, a tu czeka na nas zielone światło. Po udanej emisji akcji w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku spółka na koniec trzeciego kwartału siedziała na górze gotówki, prawie siedem milionów złotych. To absolutnie kluczowe. Dlaczego? Spójrzmy na przepływy pieniężne. Spółka przepala na działalność operacyjną średnio ponad milion złotych na kwartał. Prosta matematyka mówi nam, że ta poduszka z gotówki daje im tak zwany cash runway, czyli pas startowy, na około pięć sześć kwartałów. Oznacza to, że mają zapewnione finansowanie mniej więcej do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To jest ich okno czasowe. W tym okresie muszą albo zacząć generować znaczące przychody, albo zostaną przejęci, albo czeka ich kolejna, prawdopodobnie bolesna dla akcjonariuszy, emisja akcji.
A teraz spójrzmy na silnik tego całego przedsięwzięcia, czyli rachunek przepływów pieniężnych. Mamy trzy główne strumienie. Operacyjny, C F O, konsekwentnie na minusie, jak już ustaliliśmy, około minus jeden i dwa miliona na kwartał. To jest ten cash burn. Inwestycyjny, C F I, również ujemny. Co kwartał spółka wydaje kilkaset tysięcy złotych na nowy sprzęt. To inwestycja w przyszłość. No i finansowy, C F F. To jedyne miejsce, gdzie pojawiają się plusy.
W drugim i trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku widzimy gigantyczny zastrzyk gotówki, łącznie ponad siedem milionów złotych. To właśnie pieniądze z emisji akcji. Widać jak na dłoni, że model biznesowy spółki na tym etapie to zbierz kapitał od inwestorów, przepal go na badania i rozwój i licz na to, że przełom nadejdzie, zanim skończą się pieniądze.
W tym miejscu chciałbym na chwilę przerwać i serdecznie podziękować wszystkim jedenastu osobom wspierającym ten kanał. To wy jesteście paliwem, które napędza te analizy. Każda złotówka pozwala mi poświęcać więcej czasu na grzebanie w raportach. Jeśli doceniacie tę pracę, zostawcie łapkę w górę i komentarz. To nic nie kosztuje, a algorytmom YouTube bardzo pomaga. Obiecałem, że przy pięćdziesięciu wspierających uruchomimy nową serię z analizami technicznymi spółek. Jesteśmy coraz bliżej. A osoby, które już wspierają, mogą w tej chwili oglądać analizy Klepsydry, Allegro i Atalu. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Zajrzyjmy teraz głębiej w mechanikę operacyjną, analizując kapitał obrotowy, a konkretnie cykl konwersji gotówki. Wynosi on dla Noctiluca od stu do stu pięćdziesięciu dni. To bardzo długo. Oznacza to, że od momentu wydania złotówki na produkcję do momentu, gdy ta złotówka wróci do firmy w postaci zapłaty od klienta, mija nawet pięć miesięcy. Dlaczego tak długo? Głównym winowajcą jest cykl rotacji należności, blisko sto pięćdziesiąt dni. Mówiąc prościej, Noctiluca musi czekać prawie pół roku na pieniądze od swoich klientów. A kim są ci klienci? To giganci jak T C L czy L G. To pokazuje brutalną prawdę o relacjach w biznesie. Mała spółka technologiczna jest de facto bankiem dla swoich potężnych partnerów. Musi ich kredytować, co dodatkowo obciąża jej i tak napiętą płynność.
Skoro już wiemy, że spółka przepala gotówkę, to sprawdźmy, czy robi to mądrze. Wydatki inwestycyjne w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyniosły sześćset trzynaście tysięcy złotych. To aż siedemdziesiąt jeden procent przychodów z tego samego okresu. To bardzo agresywny poziom reinwestycji. Ale na co idą te pieniądze? Na budowę tego, co zarząd nazywa polskim hubem O L E D. Kupują specjalistyczne drukarki i napylarki, aby móc testować swoje związki na miejscu w Toruniu, a nie wysyłać próbek do Korei i czekać miesiącami na wyniki. Cel jest prosty: skrócić cykl rozwoju produktu ze stu dwudziestu do osiemdziesięciu dni.
W wyścigu technologicznym, gdzie każdy tydzień ma znaczenie, to jest absolutnie kluczowa i racjonalna inwestycja. Podsumujmy to w klasycznej analizie SWOT. Mocne strony? Oczywiście, unikalna własność intelektualna, zwłaszcza materiał N C E L i know-how w druku. Do tego strategiczne J D P z chińskim gigantem i praktycznie zerowy dług. Słabe strony? Cała reszta finansów. Chroniczne przepalanie gotówki, brak powtarzalnych przychodów, ujemna marża brutto i mikroskopijna skala działania. Szanse? Ogromne. Wejście w boom na rynku I T OLED, rewolucja w druku i, nie oszukujmy się, potencjalne przejęcie przez giganta za setki milionów dolarów. Zagrożenia? Równie wielkie. Niepowodzenie kluczowego J D P, ryzyko geopolityczne, nowa, lepsza technologia, która nagle się pojawi, no i największe zagrożenie dla akcjonariuszy – kolejne rozwodnienia kapitału. Skupmy się na trzech największych ryzykach, które nazwałem trzema jeźdźcami apokalipsy dla Noctiluca. Pierwszy i najważniejszy to Dolina Śmierci. To moment, w którym technologia jest już gotowa, ale od testów do masowej produkcji mija jeszcze dwanaście dwadzieścia cztery miesiące, a spółce właśnie wtedy kończy się gotówka. To realne zagrożenie. Drugi jeździec to vendor lock-in. Noctiluca stawia wszystko na chińską kartę. Co się stanie, jeśli wybuchnie wojna handlowa i nałożone zostaną sankcje? Spółka traci swój główny rynek zbytu. Trzeci jeździec to ryzyko technologiczne. Co jeśli Samsung albo L G, zirytowani zależnością od małych dostawców, rzucą swoje miliardowe budżety R and D i sami opracują wystarczająco dobry materiał? Noctiluca zostanie z fantastyczną technologią, której nikt nie będzie chciał kupić. Ale są też potężne katalizatory, które mogą wystrzelić kurs w kosmos. Nazwijmy je trzema rakietami nośnymi. Pierwsza to oczywiście finalizacja J D P z T C L i ogłoszenie umowy na dostawy. To byłby dowód, że technologia działa nie tylko w laboratorium, ale jest gotowa do masowej produkcji. Druga rakieta to potencjalna umowa z B O E, największym na świecie producentem paneli i dostawcą dla Apple. Taki kontrakt byłby dla Noctiluca stemplem jakości rozpoznawalnym na całym świecie. Trzecia rakieta, bardziej krótkoterminowa, to wejście strategicznego inwestora z Azji, o którym spółka wspominała w raportach. Taki ruch dałby nie tylko gotówkę, ale przede wszystkim potwierdzenie wartości technologii w oczach branżowego gracza. A co na to wszystko analitycy? Mamy tu prawdziwy chór optymistów. East Value Research wycenia spółkę na sto pięćdziesiąt dwa złote, Erste Group na sto pięćdziesiąt cztery, a Noble Securities nawet na sto osiemdziesiąt cztery złote.
Wszyscy widzą znaczny potencjał wzrostu względem obecnego kursu. Ale zanim wpadniemy w euforię, mała uwaga krytyczna. Większość tych raportów powstaje w ramach programu wsparcia pokrycia analitycznego giełdy papierów wartościowych. Mówiąc wprost, są to analizy w pewnym stopniu sponsorowane, co nie oznacza, że są nierzetelne, ale zawsze warto mieć to z tyłu głowy. Co jednak ważne, ich tezy inwestycyjne są zbieżne z naszą. Wszyscy zakładają, że sukces Noctiluca zależy od powodzenia komercjalizacji kluczowych projektów.
No dobrze, ale jak to wszystko wycenić? Jak wycenić firmę, która nie ma zysków? Standardowe wskaźniki, jak cena do zysku, są bezużyteczne. Musimy sięgnąć po narzędzia z arsenału analityków od spółek technologicznych i biotechnologicznych. Kluczowym wskaźnikiem staje się E V na S, czyli wartość przedsiębiorstwa do przychodów. Obecnie dla Noctiluca za ostatnie dwanaście miesięcy wynosi on około czterdziestu czterech. Czy to dużo? To kosmicznie dużo. Dojrzała firma chemiczna ma ten wskaźnik na poziomie dwa trzy. Spółka wzrostowa może dziesięć piętnaście. Poziom czterdziestu czterech oznacza, że rynek nie wycenia tego, co firma zarobiła, ale to, co ma nadzieję, że zarobi za trzy cztery lata. Kupujemy tu bilet na lot w kosmos, a nie akcje stabilnej firmy.
Dlatego bardziej sensownym podejściem jest wycena przez transakcje porównywalne. Spójrzmy na historię. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Samsung kupił Cynorę, niemiecką firmę o bardzo podobnym profilu do Noctiluca, za około trzysta milionów dolarów. Zrobił to tylko dla ich własności intelektualnej, a potem zamknął firmę. W dwa tysiące trzynastym kupił Novaled za prawie trzysta pięćdziesiąt milionów. To pokazuje, ile warte jest I P w tej branży. Czy Noctiluca jest warta trzystu milionów? Jeszcze nie, ale jeśli ich technologia okaże się kluczowa, to wycena na poziomie stu pięćdziesięciu do dwustu milionów dolarów w perspektywie kilku lat jest jak najbardziej realna. Przy obecnej kapitalizacji rzędu czterdziestu milionów sami możecie policzyć potencjał. Zanim przejdziemy do mojej prognozy ceny, muszę odnieść się do prognoz z modelu uczenia maszynowego, które widzieliście na wykresach. I powiem krótko, są one kompletną bzdurą i należy je zignorować. Model przewiduje, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku spółka osiągnie dwieście dwadzieścia osiem milionów złotych zysku operacyjnego. To przykład, jak statystyka bez zrozumienia biznesu prowadzi do absurdów. Model nie wie, że komercjalizacja trwa lata i że koszty będą rosły. Dlatego na potrzeby naszej wyceny stworzyłem własne, mam nadzieję bardziej realistyczne prognozy.
Zakładają one dynamiczny wzrost przychodów, ale osiągnięcie progu rentowności dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. To i tak bardzo optymistyczny scenariusz. Czas na podsumowanie i ostateczną ocenę. Biorąc pod uwagę wszystkie za i przeciw, stosując mój system ważony, gdzie największą wagę przykładam do potencjału modelu biznesowego i wzrostu, a mniejszą do bieżących wyników finansowych, Noctiluca otrzymuje ode mnie ocenę sześćdziesiąt sześć na sto. Co to oznacza w skali portfela agresywnego? Oznacza to obiecujący, ale bardzo ryzykowny zakład. To nie jest spółka, w którą inwestuje się oszczędności życia, to jest pozycja na niewielką część portfela z pełną świadomością, że możemy stracić większość kapitału, ale z szansą na ponadprzeciętne zyski. A teraz gwóźdź programu, prognoza ceny na koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Pamiętajcie, to tylko edukacyjna wizualizacja oparta na moich założeniach, a nie żadna rekomendacja. Mój scenariusz bazowy, któremu przypisuję pięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa, zakłada cenę w przedziale sto trzydzieści pięć do stu pięćdziesięciu pięciu złotych. To scenariusz, w którym J D P z T C L kończy się sukcesem, ale masowa produkcja rusza z lekkim opóźnieniem. Scenariusz optymistyczny, dwadzieścia procent szans, to przedział dwieście osiemdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu złotych. Tu zakładamy albo przejęcie przez giganta, albo natychmiastowe wejście do masowej produkcji. I scenariusz pesymistyczny, niestety z trzydziestoprocentowym prawdopodobieństwem, cena spada w okolice trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu złotych. To scenariusz, w którym kluczowe projekty zawodzą, a spółka musi się ratować dramatycznie rozwodniającą emisją akcji. Podsumowując, inwestycja w Noctilucę to nie jest kupowanie akcji stabilnej i przewidywalnej firmy. To jest kupowanie biletu na lot w kosmos. Jest duża szansa, że rakieta eksploduje na platformie startowej, ale jeśli doleci na orbitę, zyski mogą być astronomiczne. To klasyczny przykład asymetrii ryzyka. Możemy stracić sześćdziesiąt procent, ale możemy zyskać dwieście, trzysta, a może i więcej procent. Wszystko rozstrzygnie się w ciągu najbliższych dwóch lat. Kluczem będzie obserwowanie komunikatów spółki o postępach w komercjalizacji i śledzenie informacji z Chin o budowie nowych fabryk. To zdecydowanie spółka dla świadomych i cierpliwych inwestorów o stalowych nerwach. To wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Noctiluca. Czy to przyszły gigant, czy może pułapka na optymistów. Jeśli podobała Wam się ta dogłębna analiza, zostawcie suba i łapkę w górę. Zapraszam też do obejrzenia moich poprzednich analiz, na przykład gamingowego giganta C D Projekt czy spółki Kenty. Dzięki za uwagę, cześć!